Czym jest dla nas nieruchomość i jak wiele jesteśmy w stanie za nią zapłacić? Dom, mieszkanie, własny kąt. Od wieków symbol stabilności, bezpieczeństwa i wolności. Kiedyś posiadanie nieruchomości było celem życia całych rodzin. Dziś żyjemy w epoce subskrypcji, Netflix, Spotify, wynajmowane auta, telefony, wszystko na chwilę. Świat pcha nas w stronę korzystania i nieposiadania. Ale z mieszkaniami jest inaczej. Dla większości z nas własny lokum to coś więcej niż adres. To poczucie, że jesteśmy na swoim. Dlatego pytanie, czy własność, czy wynajem, wciąż rozpala emocje. W ostatnich latach rynek nieruchomości to prawdziwy rollercoaster. Ceny, stopy procentowe, zdolność kredytowa. Wszystko potrafiło zmienić się w kilka miesięcy. Byli tacy, których nie stać było ani na zakup, ani nawet na kredyt. A liczby mówią same za siebie. Według najnowszego badania to my, Polacy o nieruchomościach, przeprowadzonego przez portal nieruchomości online kropka p l w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponad osiemdziesiąt procent Polaków uważa, że ceny mieszkań są wysokie lub bardzo wysokie. To jedno z najpełniejszych badań rynku nieruchomości w Polsce. Analizuje nie tylko ceny, ale też nastroje kupujących i najemców. Pełny raport znajdziesz w opisie tego filmu, naprawdę warto. Piotr Ochnio, Słowo o biznesie, zapraszam do oglądania. Przy okazji, jeśli interesuje Cię świat finansów, rynku mieszkaniowego i biznesu, to zasubskrybuj ten kanał. I koniecznie zajrzyj też na profile nieruchomości online kropka p l, bo właśnie z ich badań dziś korzystamy. Skoro nieruchomości są drogie i kredyty też, to nie kupujmy? Hmm, ale uwaga, wynajem wcale nie jest tani. Z tego samego badania wynika, że co trzeci najemca wydaje na czynsz czterdzieści jeden do sześćdziesięciu procent swojego dochodu, a dokładnie tyle samo płaci co trzeci kredytobiorca na ratę kredytu. Czyli co? Z punktu widzenia miesięcznych wydatków różnica prawie znika. Wynajem nie daje ulgi. Koszty często są bardzo podobne, ale tu dochodzimy do sedna sprawy. Kupując nieruchomość, nawet na kredyt, każdy miesiąc przybliża się do własności. Wynajmując, po prostu płacisz komuś innemu za jego ratę. Oczywiście, każdy życiowy wybór ma swoje uzasadnienie, ale historia pokazuje, że ci, co podjęli decyzję o zakupie, mimo wielu trudności, nie zmieniliby jej, bo lepiej jednak płacić raty swoje niż czyjeś. A ile ta rata powinna wynosić? Bo według K N F, które ustala D T I, czyli wskaźnik zadłużenia do dochodu, to stosunek miesięcznych zobowiązań do miesięcznych dochodów powinien wyglądać w następujący sposób. Dla osób zarabiających mniej, rata maksymalnie czterdzieści procent dochodu dla takich, którzy zarabiają poniżej średniej krajowej. Dla tych, którzy są nieco z wyższymi zarobkami, do pięćdziesięciu procent, a przy naprawdę dużych dochodach czasem nawet nieco trochę więcej. Brzmi nieźle? W praktyce czasami nawet przy ośmiotysięcznym dochodzie bank zaakceptuje ratę nawet trzy cztery tysiące złotych, ale z punktu widzenia zdrowych finansów to zdecydowanie za dużo. Eksperci radzą, żeby rata nie przekraczała dwadzieścia pięć do trzydziestu procent budżetu. I w sumie nie trzeba być ekspertem, żeby się z tym zgodzić. Tylko wtedy zostaje miejsce na oszczędności i nieprzewidziane wydatki. A te, jak wiemy, pojawiają się zawsze i to wtedy, kiedy najmniej ich chcemy. Szczerze mówiąc, to najlepiej żyć bez kredytu. I mówię to jako osoba, która zawodowo zajmuje się pozyskiwaniem, co prawda najtańszych, ale jednak kredytów hipotecznych. Ponieważ jednak bez kredytu ciężko kupić jest dziś nieruchomość, to kluczem jest jak najszybciej go się pozbyć. W tym pomogą Wam narzędzia, które dla Was przygotowaliśmy. Kalkulator nadpłat, kalkulator refinansowania, a w kolejnym materiale otrzymacie ode mnie e-book skuteczne nadpłaty. Wszystko znajdziecie też w opisie. I teraz ciekawostka. W tym samym badaniu nieruchomości online kropka p l czytamy, że co trzeci kredytobiorca wydaje na ratę czterdzieści do sześćdziesięciu procent dochodu, a aż dwanaście procent Polaków ponad sześćdziesiąt jeden procent, w tym pięć procent ponad osiemdziesiąt procent swojego dochodu. Jak to możliwe, skoro K N F nie pozwala zadłużać się na więcej niż pięćdziesiąt procent swojego dochodu? Odpowiedź jest prosta. WIBOR i kredyty oparte na oprocentowaniu zmiennym. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku WIBOR był bliski zera, zero przecinek dwadzieścia jeden procent dokładnie. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku już siedem i sześć procent. To skok o ponad siedem punktów procentowych w niecały rok. I teraz pomyśl, większość kredytów, ponad dziewięćdziesiąt procent miała wtedy zmienną stopę. To oznacza, że setki tysięcy rodzin zobaczyły, jak ich rata rosła z dwóch do czterech tysięcy złotych. Po prostu dwukrotnie. I to zaledwie w kilka miesięcy. To był szok. Dla wielu moment, w którym dom marzeń zamienił się w źródło stresu. Efekt? Raty kredytów podwoiły się. Oczywiście to nie jedyny powód tego, że rata kredytu przekroczyła sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt procent dochodów. Zdarzają się też inne powody. Utrata pracy, rozstanie, spadek dochodu, ale główny winowajca jest i był jeden. Wysokie stopy procentowe i WIBOR. No dobrze, ale co można zrobić, gdy rata zaczyna zjadać coraz większą część domowego budżetu? Kilka ważnych spraw, które mam do przekazania. Refinansowanie kredytu. Nowy bank, niższa marża, niższe oprocentowanie kredytu, ten sam okres, a rata niższa nawet o kilkadziesiąt procent. Warto to policzyć. Naprawdę. Jak to zrobić krok po kroku? Link zostawiam w opisie. No ale dlaczego banki na to pozwalają? Dlaczego się przed tym nie bronią? Ano dlatego, że jeszcze dla nich ta skala problemu nie jest duża, ale coraz więcej o tym mówi się w mediach, coraz więcej mówią o tym kredytobiorcy między sobą, no i powolutku banki zaczynają reagować, chociażby tym, że same wysuwają propozycje tańszych kredytów dla swoich klientów. No i bardzo dobrze. Rzecz druga, wydaje mi się, że najważniejsza. Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. To jest program B G K, dopłaty do rat nawet przez czterdzieści miesięcy. Część wsparcia może zostać zupełnie umorzona, a pozostałą część oddacie w nieoprocentowanych ratach. To dużo lepsza opcja niż oddawanie tego po osiem procent w kredycie hipotecznym do banku, nawet lepszym kredycie już po refinansowaniu typu sześć procent, a więc koniecznie, jeżeli wasza rata przekracza pięćdziesiąt procent dochodów, sprawdźcie to. Ja też zostawiam wam link w opisie. Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. Może to być często ratunek dla domowego budżetu. Mało kto o tym wie, a skorzystać mogłoby co najmniej dwanaście procent kredytobiorców. Tutaj mówię na podstawie naszego dzisiejszego badania, ale nie wiemy, ile jeszcze osób przekracza te pięćdziesiąt procent w tym progu czterdzieści sześćdziesiąt. Co jeszcze możemy zrobić dla swojego kredytu, a w praktyce dla siebie? Przede wszystkim warto co jakiś czas zaserwisować swój kredyt. Tak jak robimy z samochodem, tak jak robimy ze swoim zdrowiem, tak samo powinniśmy działać ze swoimi finansami. Co jakiś czas możemy negocjować z bankiem i tutaj to pokazują najnowsze ruchy banków, bo mimo iż banki zawarły oprocentowanie stałe na pięć lat, to bojąc się odpływu klientów, sami proponują klientom obniżenie tego oprocentowania nawet w ciągu tych pięciu pierwszych lat, kiedy to teoretycznie nie powinni się na to zgadzać. Możemy wydłużyć okres kredytu, jeżeli naprawdę jest nam ciężko, lub skrócić go, jeżeli chcemy pozbyć się go szybciej, a możemy pozwolić sobie na nieco wyższą ratę. Możemy zastosować karencję w spłacie kapitału, wakacje kredytowe, wspomniany wcześniej Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. To nie żaden wstyd, to po prostu narzędzia, ale żeby je zastosować, trzeba co jakiś czas przeglądać swoją umowę i śledzić zmiany. Oczywiście nie musicie robić tego sami, wystarczy, że będziecie na bieżąco z naszymi filmami na kanale. Co jeszcze możemy zrobić? Poduszka bezpieczeństwa. No to jest totalna podstawa. Nawet małe, regularne oszczędności potrafią uratować budżet w trudnych chwilach. Mówiłem o tym wielokrotnie, więc nie będę się już na ten temat rozwodził. Przechodzimy dalej. To, co powiedzieliśmy, to już jest o nastrojach panujących wśród kredytobiorców aktualnych, ale jeżeli dopiero planujesz swój kredyt, to najważniejsze, żebyś nie sugerował się wyłącznie tym, co dopuści bank, bo to, że bank pozwoli ci na ratę stanowiącą połowę dochodu, nie znaczy, że ty będziesz się z tym dobrze czuł. Moje zasady. Rata dwadzieścia pięć do trzydziestu procent budżetu. To twój realny komfort. Policz, ile zostaje po opłatach. To twój dochód rozporządzalny, którym tak naprawdę dysponujesz. Pomyśl o ryzyku. Rata może wzrosnąć nawet o kilkaset złotych. Nawet jeżeli weźmiesz na oprocentowaniu stałym, no to w Polsce nie ma jeszcze kredytów na oprocentowaniu stałym na cały okres kredytowania, a więc po pięciu latach czeka cię jakaś zmiana. Jeszcze nie wiesz jaka, warto się na nią przygotować. Poduszka finansowa od trzech do sześciu miesięcy wydatków to już jest klasyk, standard, zawsze powinna być. No i jeszcze jedno, oprocentowanie stałe kontra zmienne. Kredyt moim zdaniem to nie jest hazard. Lepiej zapłacić trochę więcej, ale spać spokojnie, szczególnie, że wielu aktualnych klientów na stałe oprocentowanie weźmie ten kredyt taniej niż na zmienne. Wielu, którzy nie zdążyli zablokować oprocentowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, do dziś tego żałuje. Okej, jesteśmy w okresie spadających stóp procentowych i być może obawiamy się tego, że stopy procentowe spadną, a my nie załapiemy się na to, bo będziemy mieli oprocentowanie stałe w swoich kredytach, ale naprawdę warto poznać wszystkie za i przeciw, bo w oprocentowaniu stałym też jest całkiem spora elastyczność. Już wspomniałem, że banki same wychodzą z obniżeniem tego oprocentowania stałego, jeżeli po prostu rynek idzie w dół, ale dodatkowo możemy taki kredyt refinansować, możemy podjąć szereg działań, które uelastycznią ten kredyt i uaktualnią go do obecnych rynkowych warunków. Nie musimy z tym zostawać na pięć lat. Na tym rynku kredytowym czekają nas kolejne zmiany. W kolejnej części porozmawiamy o tym, czy nowy wskaźnik P O L S T R faktycznie coś zmieni, czy będzie taniej, stabilniej, czy to może tylko nowa nazwa starego problemu. A jeśli chcesz być na bieżąco z rynkiem i lepiej rozumieć, jak działa świat finansów i nieruchomości, zostaw suba. I to nie tylko pod moim profilem, ale też pod profilem Nieruchomości Online. W opisie znajdziesz link do pełnego raportu To my Polacy o nieruchomościach. Też znajdziesz linki do profili Nieruchomości Online, bo to dzięki ich uprzejmości mamy te badania do omówienia. Mówił dla Was Piotr Ochnio, Słowo o Biznesie, a jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, to zobaczcie ten film o tym, jak skutecznie zbudować poduszkę finansową. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!